W podróż balonem do krainy Świętego Mikołaja. Pewne niewielkie miasteczko znikało pod śniegowym puchem, bowiem tego dnia zamieć śnieżna trwała wiele godzin. Pług odśnieżający drogi usypał na poboczach wysokie zaspy, tworząc niesamowite tunele. W jednym z ceglanych, wysokich budynków siedziała dziewczynka z wtuloną twarzą do okna. Na pożegnanie machała do swojego przyjaciela, który opuszczał dom dziecka. Miała na imię Emma. Pomimo że dzielili z Tobim osobny pokój, byli razem nierozłączni. Emma nie mogła powstrzymać łez, które zalewały jej błękitne, niczym ocean, oczy. W domu dziecka żyli razem jak siostra i brat. Chociaż domyślali się, że kiedyś ich drogi mogą się rozejść, to nie sądzili, że nadejdzie to tak szybko. Państwo Morganowie, bo tak nazywali się nowi rodzice Tobiego, byli bardzo mili. Podczas każdych odwiedzin obdarowywali Emmę drobnymi podarunkami, co wywoływało uśmiech na jej twarzy. Do pokoju weszła wychowawczyni domu dziecka panna Divens i wręczyła Emmie list. Tobi prosił, żebym ci go dała.
Panno Divens, tak bardzo jest mi dzisiaj źle.
Domyślam się, co czuje twoje maleńkie serce. Wierzę, że i ty opuścisz niebawem mury naszego domu. Już czas do łóżka. Pamiętaj, że dzisiejsza noc jest jedną z najbardziej magicznych. Jutro 6 grudnia. Mikołaj. Emma była dziewczynką, która bardzo wierzyła w świętego Mikołaja. Dobrej nocy, Emmo, powiedziała kobieta, ocierając jej łzy.
Jeśli mogę, to chciałabym jeszcze przeczytać list od Tobiego.
Dobrze, Emmo, tylko proszę, nie siedź zbyt długo.
Dziękuję, panno Divens.
Wychowawczyni uśmiechnęła się do Emmy i wyszła z pokoju. Dziewczynka położyła się wygodnie w łóżku, oparła głowę o zagłówek i wyjęła list z koperty.
Droga Emmo, jestem ci wdzięczny za każdy spędzony z tobą dzień w domu dziecka. Byłaś dla mnie jak siostra. Nigdy nie zapomnę twoich błękitnych oczu i szczerego uśmiechu. Moi nowi rodzice obiecali, że jeszcze przed świętami będę mógł was wszystkich odwiedzić. Chciałbym, abyś i ty odnalazła miejsce, w którym będziesz szczęśliwa. Twój Tobi.
I kolejne łzy popłynęły Emmie po policzkach. Nie było łatwo jej zasnąć. Wychowawczynie domu dziecka do późnych godzin wieczornych tuliły w swoich ramionach do snu najmłodsze dzieci.
Tęsknota za Tobim była tak mocna, że wystarczył odgłos jadącego drogą samochodu, a Emma od razu stała przy oknie z nadzieją, że ujrzy chłopca ponownie. Przecierała łzy z oczu rękawem od piżamy, wpatrując się w park znajdujący się po drugiej stronie ulicy. Spoglądnęła na niebo i dostrzegła, że coś na nim zamigotało. Przez chwilę myślała, że to spadająca gwiazda i zaczęła już myśleć o życzeniu, gdy ponownie ujrzała migające światełko. Przyglądała się z wielką uwagą na to niezwykłe zjawisko, które nagle zniknęło za drzewami rosnącymi w parku.
Co to za dziwne światełko?
Zaciekawiona tym, co dzieje się na zewnątrz, zapragnęła to sprawdzić. Ubrała ciepłe buty z kożuchem, zarzuciła długi płaszcz, wełnianą czapkę, szalik, rękawiczki i delikatnie uchyliła drzwi pokoju, by upewnić się, czy na korytarzu nikogo nie ma. Wydawało jej się, jakby wszystkie dzieci już spały. Przemknęła przez długi korytarz wprost do drzwi wyjściowych, gdzie obok nich znajdował się pokój wychowawczyni. Emma dostrzegła zapaloną lampkę nocną, a panna Divens, chrapiąc, przewracała się na drugi bok. Emma po cichutku podeszła do ogromnych drewnianych drzwi. Nacisnęła ciężką metalową klamkę i wyszła na zewnątrz. Noc była bardzo mroźna. Dziewczynka pokierowała się prosto w stronę parku. Jej stopy co jakiś czas utykały w głębokim śniegu. Biegła długą, oświetloną alejką, kierując się do miejsca, gdzie ostatni raz z okna swojego pokoju widziała migające światełko. Kiedy dotarła do końca alejki, zobaczyła ogromny biały balon z wiklinowym koszykiem, z którego co jakiś czas buchał płomień. Wokół niego w śmiesznym stroju i dzwoniących bucikach przechadzała się nerwowo niewielka postać. Emma, stojąc za jednym z drzew, przyglądała się całej sytuacji.
No dalej, baloniku, wznoś się prędko w górę. Jeśli dalej tak będzie, nie zdążę na czas z prezentami i święty zwolni mnie z roboty.
Elf, prawdziwy elf.
Wyszeptała uradowana Emma, po czym ruszyła w jego stronę bardzo powoli, żeby go nie przestraszyć.
Cześć, elfiku, nie wiedziałam, że latacie balonami.
Zbliżając się w jego stronę, pomachała śmiało ręką.
Co? O nie, przecież to dziecko.
Przestraszony elf zaczął podskakiwać do kosza balonu, by się w nim schować, a gdy mu się to w końcu udało, utknął między dwoma prezentami, tak, że przez dłuższą chwilę jego długie nogi w pasiastych spodenkach zawisły w powietrzu. Cała sytuacja wyglądała bardzo zabawnie. Emma zasłaniała dłonią usta od śmiechu. Dzwonki zaczepione przy jego szpiczastych butach dzwoniły, kiedy ten gramolił się w koszyku. Wreszcie udało mu się stanąć na równe nogi.
Nie chciałam cię przestraszyć.
Idź sobie.
Usłyszała cichy głosik. W końcu elf wychylił się i spojrzał w kierunku Emmy srogim wzrokiem, a dziewczynka odezwała się.
Mam na imię Emma, może mogę ci jakoś pomóc?
Nie, nie, odejdź stąd.
Wykrzyknął.
Jesteś prawdziwym pomocnikiem świętego Mikołaja?
Spytała, gdy w tej samej chwili balon zaczął się delikatnie unosić ku górze, coraz wyżej i wyżej.
Uff, jak dobrze. Leć, baloniku.
Odezwał się szczęśliwy elf.
Co za mała, ciekawska dziewczynka. Nachodzi mnie w trakcie pracy i zadaje pytania. Mam nadzieję, że nikt więcej mnie nie widział.
Zaczął głośno rozmyślać.
To gdzie lecimy?
Co takiego?
Zdziwił się elf i zaczął rozglądać wokół siebie.
Tutaj jestem, popatrz w dół.
Krzyknęła Emma, która trzymała się mocno jednej z lin doczepionej do kosza balonu.
O nie! Co ty tutaj robisz? Złaź stamtąd! Nie możesz ze mną lecieć!
Tylko jest mały problem, jesteśmy już zbyt wysoko. Pomożesz mi wdrapać się do koszyka?
Wiatr coraz mocniej bujał liną, której trzymała się Emma.
Niech ci będzie.
Niezadowolony zaczął przyciągać linę. Pomimo swojego niewielkiego wzrostu, siły miał naprawdę dużo. Po chwili dziewczynka znalazła się razem z nim w środku kosza balonu. Miasteczko z góry wyglądało niesamowicie. W oddali ujrzała dom dziecka, a drzewa w parku wyglądały, jakby ktoś namalował zamiast nich tysiące kropek. Zdawało się, że balon leciał bardzo wysoko. Wreszcie całe miasteczko stawało się coraz mniejsze i mniejsze, aż zniknęło za chmurami.
Po raz pierwszy lecę balonem, a te widoki są takie piękne.
Będę miał przez ciebie kłopoty.
Jak masz na imię?
Fluffy.
O, zabawnie. I rozbawiły mnie twoje śmieszne buciki.
I wskazała palcem na buty elfa, a ten uśmiechnął się do Emmy po raz pierwszy i zaczął swoje popisy, a jego buciki głośno dzwoniły.
Co się stało z twoim balonem w parku?
To wina silnego wiatru. Myślałem, że jest zepsuty. Muszę jednak sprawdzić, czy nadaje się do dalszych lotów. Dlatego wracam na biegun północny. Jeszcze tej nocy muszę dostarczyć masę prezentów. Mogę mieć przez ciebie kłopoty, kiedy Mikołaj zobaczy cię w swojej krainie razem ze mną.
A więc lecimy do krainy Świętego Mikołaja? To niesamowite!
Wykrzyknęła, a Flefi usiadł bezradny obok niej. Dziewczynka podczas całego lotu balonem do krainy Świętego Mikołaja opowiadała Flefikowi o jej dzieciństwie w domu dziecka oraz o swoim najlepszym przyjacielu Tobim, za którym tak bardzo tęskniła. Flefi wyglądał na bardzo zainteresowanego jej opowieściami. I tak lot balonem upływał im spokojnie do momentu, kiedy Emma poczuła na twarzy przerażająco mroźny chłód, a płomień wydobywał się z balonu jakby ostatkiem sił.
Zbliżamy się do celu.
Proszę, pozwól mi się zobaczyć ze Świętym Mikołajem. Mam do niego jedną prośbę.
I w tej samej chwili oboje poczuli lekkie szarpnięcie.
Hej, przyjaciele, dobrze was widzieć.
Zawołał Flefi, machając maleńkimi rączkami. Emma ujrzała przed sobą dwa ogromne misie polarne, które chwyciły w swe ostre zęby linę, by przyciągnąć balon na ziemię. Wyglądały jednak na przyjazne. Przed jej oczami wyłonił się lodowy krajobraz. Góry pokryte były śniegiem i lodem, a ich szczyty sięgały nieba.
Zostań tutaj i nigdzie się stąd nie ruszaj.
Flefi pogroził jej przed oczami swoim długim, chudym palcem i wyskoczył z balonu, dołączając do białych niedźwiedzi, po czym cała trójka zniknęła jej z oczu. Dookoła oprócz cudownych widoków nie było nikogo. Emma była ciekawa owej krainy. Przecież niecodziennie się zdarza odwiedzić świętego Mikołaja. Nagle tuż obok niej usiadła puchata, biała niczym śnieg sowa. Popatrzyła ogromnymi oczami na Emmę, po czym rozłożyła swoje długie skrzydła i pokierowała się w stronę wysokich gór. Dziewczynka tymczasem dostrzegła niewielki domek, który znajdował się nieopodal balonu. Wówczas coś jakby podpowiedziało jej, by zaglądnęła do jego środka. Wyskoczyła z balonu i pokierowała się w jego stronę. Ogromne laski cukrowe przypominały jej uliczne lampy i oświetlały drogę, gdyż w krainie zapadał zmierzch. Przechodziła obok choinek, których gałązki otulał śnieg, a gałęzie drzew pokrywała gruba warstwa lodu. Kiedy Emma trąciła jedną z nich, ta wydała przyjemny dźwięk.
Wreszcie, gdy zbliżała się do domku, ujrzała na drzwiach wianuszek ze świeżych gałązek choinki, przystrojony zielonymi kokardami. Przed wejściem stały wielkie sanie, mieniące się złotym brokatem. Podeszła do nich, by móc lepiej im się przyjrzeć. Były pokryte bordowym, delikatnym niczym jedwab materiałem. Dostrzegła w oddali dwa polarne misie, które kierowały się w jej stronę i w pośpiechu bez pukania złapała za kryształową klamkę w drzwiach, by wejść do środka domku i się przed nimi ukryć. W domku było ciepło i przytulnie. Stała w ogromnym korytarzu. U sufitu wisiały żyrandole wykonane z ogromnej ilości kryształowych kuleczek. Z korytarza na górę prowadziły białe schody, a złota poręcz obwieszona była kolorowymi skarpetami. W kącie stał biały stolik, a na nim figurka konika na biegunach i lampa naftowa. Emma postanowiła trochę się rozejrzeć. Znajdowało się tam wiele różnych drzwi. W pewnej chwili jednak usłyszała za plecami odgłos.
<clears throat>
Odwróciła się i zobaczyła starszego mężczyznę z długą, siwą brodą. Na sobie miał wełniany sweter w kratkę, szare spodnie, włochate białe buty i okrągłe okulary. Stał tak, wpatrując się z ogromnym zdziwieniem na Emmę.
O, bardzo przepraszam, szukam świętego Mikołaja.
Drogie dziecko, jak się tutaj znalazłaś?
O, długa historia. Odbyłam cudowny lot balonem z Flefim.
A, z Flefim powiadasz.
Rozmyślał przez chwilę staruszek.
Proszę się na niego nie gniewać, to moja wina. I proszę nic nie mówić świętemu Mikołajowi. Wolę, kiedy Flefi się do mnie śmieje, a nie na mnie dąsa.
Emma uśmiechnęła się, a staruszek także odwzajemnił jej uśmiech.
Mam maleńką prośbę do świętego Mikołaja. Czy mógłby mnie pan do niego zaprowadzić?
Powiedzmy, że znam go bardzo dobrze i postaram się mu przekazać twoją prośbę.
O, mógłby pan?
Emma z radości podskoczyła w górę.
Chciałabym chociaż jeszcze jedne święta Bożego Narodzenia spędzić z moim najlepszym przyjacielem Tobim.
Dobrze, wobec tego przekażę świętemu Mikołajowi twoje życzenia.
Nagle rozległ się głośny dźwięk, niczym alarm, przez który Emma zamknęła na chwilę oczy i zasłoniła dłońmi uszy. Kiedy wszystko ucichło, zapytała.
Co to było?
Jednak starszego mężczyzny nigdzie już nie było. Przestraszona sytuacją pokierowała się w stronę wyjściowych drzwi, jednak jej wzrok przykuł uwagę blask wydobywający się z jednego z pokoi.
Podeszła więc bliżej i ukradkiem zerknęła. Znajdowało się w nim drewniane biurko, na którym leżał kompas i pełno porozkładanych map, a na drzwiach szafy wisiał strój świętego Mikołaja. Był cały czerwony i mocno się błyszczał, opasał go wokół czarny, skórzany pasek, a obok niego stały wysokie buty. Na twarzy Emmy pojawiły się rumieńce, a wokół zakręciła łza.
Chyba właśnie rozmawiałam ze świętym Mikołajem.
Po czym odwróciła się i wybiegła z domku. Ku jej zdziwieniu na zewnątrz wszystko zamieniło się w fabrykę prezentów świętego Mikołaja. Brygada małych elfów w pośpiechu pakowała prezenty w ozdobne papiery, a między nimi przechadzał się staruszek, ten sam, z którym Emma rozmawiała w domku. Z uśmiechem podchodził do elfów i wręczał im mapy. Wielkie maszyny przesuwały na taśmach paczki z prezentami, a te wędrowały wprost do koszy balonów. Emma rozpoznała także ten, którym przyleciała z Flefim. Zdawało jej się, że elfy są tak zapracowane, że nie zauważyły jej obecności. Chowając się co jakiś czas za górą prezentów, dotarła do balonu, wskoczyła do kosza i długo podziwiała pracę małych elfów oraz krainę świętego Mikołaja. Po chwili zasypana górą prezentów usłyszała głos Flefika.
Całe szczęście, że tutaj czekałaś i nikt cię nie zobaczył. Przed chwilą zawył alarm, na którego znak Mikołaj kontroluje pracę elfów. Przekazuje im wtedy także mapy miejsc, do których mają dostarczyć prezenty. A my mamy szczęście, że cię nie zobaczył.
Emma nie odezwała się słowem.
Tak się składa, że podrzucę cię pod samiuteńkie drzwi twojego domu.
Powiedział uradowany elf, wymachując przed nią mapą. Balon powoli wzbił się w niebo, a Emma przespała cały lot balonem. Śniła o spotkaniu ze świętym Mikołajem i jego cudowną krainą, kiedy nagle mały Flefi wyszeptał jej do ucha.
Jesteśmy już na miejscu. Budź się, Emmo, i biegnij do domu, bo strasznie zmarzłaś.
O, dziękuję za wszystko, Flefi.
Uściskała małego elfa na pożegnanie i wbiegła przez otwarte drzwi domu dziecka, kierując się prosto do swojego pokoju. Nazajutrz wychowawczynie zwołały wszystkie dzieci do sali zabaw. Przy choince ułożona była góra prezentów.
To sprawa Flefika, na bank.
Wyszeptała pod nosem Emma, stojąc przy ogromnej choince.
Dziecięca radość wypełniła dom dziecka. Oczekiwanie do świąt bez Tobiego bardzo się dłużyło Emmie. W wigilijne popołudnie do jej pokoju zapukała panna Divens. Emmo, mam dla ciebie jeszcze jeden mały prezent pod choinkę. Dziewczynka popatrzyła niepewnym wzrokiem w jej kierunku. Opuszczasz dzisiaj dom dziecka. Zza pleców panny Divens wyszedł Tobi.
Witaj, Emmo.
O, Tobi, jak dobrze cię widzieć!
I pobiegła w jego kierunku, by się z nim przywitać. Państwo Morganowie zapragnęli adoptować i ciebie, Emmo. Od dzisiaj i ty będziesz miała nowy dom, odpowiedziała z uśmiechem panna Divens. Emma podeszła do niej, by ją mocno uściskać, a następnie wyszła na korytarz, gdzie czekali na nią jej nowi rodzice. Emmie z oczu poleciały ogromne łzy szczęścia, a państwo Morganowie także wyglądali na bardzo szczęśliwych. Tobi chciał pobawić się z resztą dzieci, dając Emmie czas na spakowanie swoich rzeczy. Ta włożyła je do niewielkiej torby, podeszła do okna i spoglądając na niebo powiedziała.
Dziękuję, święty Mikołaju, i tobie, Fluffy.
W tym samym momencie na niebie zamigotało tajemnicze światełko.
Ho, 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 ho!
Drogie dzieci,
W tą magiczną noc w roku niech spełniają się wasze najskrytsze marzenia.